Drugą parę tworzy pani wicedyrektor Teresa Maturlak z uczniem klasy czwartej F Sebastianem Janikiem.
To wyjątkowy wieczór, który rozpoczyna wyjątkowy czas w waszym życiu. Czas, w którym z ludzi, którzy marzą o dorosłości, właściwie dorosłymi się stajecie. Mam nadzieję, że ta magia dzisiejszego wieczoru będzie dobrą wróżbą na przyszłość. Trzymam za to kciuki. W imieniu swoim, w imieniu wszystkich nauczycieli chciałabym życzyć Wam udanego wieczoru, fantastycznej zabawy aż do rana. Proszę nie myśleć dzisiaj o maturze, absolutnie. Będzie na pewno dobrze.